Pustka w domu. Dlaczego kobiety, które mają wszystko, ulegają niewierności? Psychologia niewidzialności. Odrzućmy proste narracje i zanurzmy się w surową rzeczywistość. To nie jest atak na relacje ani na poszczególne osoby. To ostre spojrzenie na powszechną psychologiczną linię uskoku w nowoczesnych małżeństwach. Dzisiejsza rozmowa koncentruje się na zjawisku, które wielu mężczyzn ignoruje, podstawowych przyczynach, dla których kobiety, które wydają się mieć wszystko, często ulegają emocjonalnemu zamieszaniu, głodowi uwagi i niewierności. Problem nie leży w nieodłącznej złej naturze. Leży on w głębokim emocjonalnym rozłączeniu, wewnętrznej pustce i tożsamości, która uschła pod ciężarem życia domowego. Przygotuj się, by spojrzeć poza powierzchnię. Paradoks komfortu i pragnienie nieprzewidywalności. Z zewnątrz jej obraz jest kompletny. Wygodny dom, stabilny partner, dzieci, sama definicja bezpieczeństwa. Jednak ta forteca komfortu może stać się psychologicznym więzieniem. Początkowy romans zdegradował się do rutyny tak przewidywalnej, że jest paraliżująca. Codzienna charówka, te same posiłki, te same przewidywalne wymiany zdań, brak jakiejkolwiek prawdziwej iskry działa jak wolno działająca trucizna dla duszy. Wtedy pojawia się nowa obecność. Mężczyzna, którego postawa jest pewna siebie, którego spojrzenie jest stabilne, który roztacza aurę przygody i celowego działania. Wznieca on poczucie niebezpieczeństwa i nowości, którego jej mąż nie oferował od lat. Surowa prawda? Ona nie pragnie innego mężczyzny. Ona ściga tę żywą, w pełni zrealizowaną jaźń, którą porzuciła w procesie stawania się dobrą żoną, matką i zarządzającą domem. Jej działania nie są złośliwością. Są krzykiem emocjonalnego niedożywienia. Zauważ mężatki, które utrzymują długotrwały, intensywny kontakt wzrokowy w środowiskach zawodowych lub społecznych. Często to one szukają potwierdzenia, którego ich ustabilizowane życie już nie zapewnia. Kuszący zew walidacji, potężne, ukryte uzależnienie, może temu zaprzeczać, ale walidacja działa jak potężny, niemal niewidzialny narkotyk. Uwaga jest prawdopodobnie najsilniejszym, niedocenianym uzależnieniem we współczesnym społeczeństwie, zwłaszcza dla mężatki, która stała się niewidzialna w swoich czterech ścianach. Jeden dobrze dobrany komplement: wyglądasz absolutnie oszałamiająco, naprawdę jesteś mężatką?
może dostarczyć potężnego, natychmiastowego wyrzutu dopaminy. To właśnie tego chwilowego haju ona pragnie, a nie osoby, która go dostarczyła. Ta dynamika wyjaśnia, dlaczego media społecznościowe są niebezpiecznym krajobrazem dla wielu. Przypadkowy like, zalotna wiadomość, emotikon serca. To mała, łatwo nabyta waluta emocjonalna w związku, który ogłosił bankructwo na połączeniu. Kiedy jej mąż przestaje zauważać jej nową sukienkę, jej wysiłki czy jej ciało, ona nieuchronnie znajdzie kogoś, kto to zrobi. Jej motywem nie jest odejście, ale potwierdzenie sobie, że nadal jest rejestrowana, że nadal istnieje poza swoją rolą. Złudny płaszcz życia domowego mężatka, zwłaszcza ta z rodziną, posiada unikalną formę niewidzialności społecznej w odniesieniu do niewierności. Społeczeństwo po prostu nie postrzega kobiety załatwiającej sprawy czy profesjonalistki z obrączką jako prawdopodobnej transgresorki. Niewierność nie zawsze jest dramatycznym pokazem szalonego uniesienia. Często pojawia się w przyziemnych sytuacjach, ukryta za fasadą normalności. Kobiety te są wykwalifikowane w działaniu niezauważonym. Przestarzałe przekonanie, że mężczyźni szukają seksu, a kobiety emocjonalnego połączenia w romansie jest mylące. Kobiety zdradzają, ponieważ są ludźmi nienasyconymi i pociąganymi przez potężne uczucie bycia pożądaną. Kluczową różnicą jest ich mistrzostwo w subtelności. Cyfrowe flirty, nazywanie tego tylko żartem lub pewne stwierdzenie to tylko przyjaciel. Wykorzystują bezpieczną przystań bycia postrzeganą jako wierna partnerka, by ukryć swoje działania. Jednak zdyscyplinowana jednostka nie potrzebuje dowodu. Wyczuwa zmianę energetyczną i burzę zbliżającą się pod spokojną powierzchnią. Ciche pożegnanie, odłączenie emocjonalne. Poprzedza akt fizyczny, czy kiedykolwiek wyczułeś głęboką pustkę w pokoju, w którym wszystko wydawało się poprawne? Taka jest atmosfera stworzona przez kobietę, która jest emocjonalnie nieobecna. Uczucie staje się rytuałem. Rozmowy są wyciszone, a podstawowa iskra została zgaszona na długi czas. Mimo to utrzymuje publiczny spektakl. Uśmiecha się na zdjęciach, publikuje ciepłe podpisy i siedzi obok męża. Będąc psychologicznie o mile stąd błędem, który popełnia większość mężczyzn, jest założenie, że zdrada zaczyna się w sypialni. Nie zaczyna się. Zaczyna się w umyśle, gdy przestaje dzielić się z tobą swoim wewnętrznym światem.
Gdy śmieje się z żartów kogoś innego za pomocą es em es-a, gdy prosi o odpoczynek z powodu zmęczenia, ale jej oczy rozjaśniają się na dźwięk powiadomienia. Do czasu przekroczenia fizycznej granicy odeszła już na bardzo długi czas i w pełni zracjonalizowała swoje wybory. Oddaliliśmy się od siebie, on mnie nie widział. To było nieuniknione. Spostrzegawczy mężczyzna nie czeka na eksplozję. Wyczuwa subtelną zmianę w powietrzu i działa z ugruntowaną siłą, zanim nastąpi nieuchronne zniszczenie. Uzbrojenie pozorów niewinności – oto niewygodna prawda. Najbardziej niebezpieczne kobiety to często te, które wydają się najbardziej niewinne. Ich maska szczerości jest ich największą ochroną. Doprowadziły do perfekcji delikatne spojrzenie, cichy ton, łagodny dotyk, wszystko zaprojektowane tak, by ominąć podejrzenia. Wielu mężczyzn jest uwarunkowanych, by wierzyć, że dobre dziewczyny nie błądzą i dlatego nie potrafią zajrzeć pod powierzchnię. Kłamstwa mogą być wypowiadane przez kogoś w fartuchu kuchennym. W konfrontacji emocjonalnie przebiegła kobieta często szybko gra ofiarę, płacząc i zrzucając winę na dystans męża. Ale prawda pozostaje, ona nie potknęła się o niewierność. Ona tam poszła, krok po kroku, usprawiedliwiając każdą zimną chwilę i zignorowane połączenie. Wnikliwi ludzie nigdy nie polegają na pozorach. Odczytują energię leżącą u podstaw. Jeśli atmosfera wydaje się niezgodna, jeśli oczy kobiety zdradzają jej słowa lub jeśli jej ciepło wydaje się zbyt wyuczone, droga jest jasna. Odejdź cicho, z mocą i nienaruszoną godnością. To nie jest wiadomość mająca na celu wzbudzenie cynizmu, lecz sprzyjanie jasności i świadomości. Prawdziwie zdyscyplinowana jednostka rozumie subtelne, korozyjne siły w grze. Nie angażują się w chaos. Rozpoznają wzorce i podejmują decyzje z pozycji siły i panowania nad sobą. Piąte. Próbuje wzbudzić zazdrość lub staje się krytyczna. Kiedy kobieta wyczuwa utratę zainteresowania, jej ruchy mogą stać się defensywne lub manipulacyjne. Nadmierna krytyka. Zamiast próbować się odzyskać, może zacząć czepiać się twoich działań, nawyków lub wyborów. Ta reakcja jest zakorzeniona we frustracji i braku bezpieczeństwa. Ponieważ czuje się bezsilna wobec twojego dystansu, próbuje odzyskać kontrolę poprzez analizowanie i znajdowanie wad. Jej ton staje się ostrzejszy. Jej komentarze, niegdyś żartobliwe, nabierają złośliwości. Mówi, że dziwnie się zachowujesz lub już ci nie zależy. W rzeczywistości jest to maskowanie faktu, że jest wkurzona brakiem twojej uwagi, wzbudzanie zazdrości.
Często sięga po próbę wywołania zazdrości, aby sprawdzić, czy nadal może na ciebie wpływać. Staje się bardziej towarzyska, publikuje zdjęcia sugerujące, że świetnie się bawi lub mimochodem wspomina o nowych męskich znajomościach. Jej celem jest sprowokowanie twojej reakcji. Jeśli dasz się złapać na tę przynętę, pytając, wykazując zazdrość lub rywalizując o jej uwagę, ona natychmiast odzyskuje kontrolę. Mężczyzna o wysokiej wartości rozumie, jeśli kobieta ucieka się do manipulacji, szuka walidacji. Twoja siła polega na niewzruszonej obojętności i skupieniu się na sobie. Kwestionuje swoją własną wartość, utrata twojego zainteresowania nie tylko stawia pod znakiem zapytania waszą relację, ale także podważa jej pewność siebie. Nagle kwestionuje swoją atrakcyjność, swoje postępowanie i całą sytuację. To jest kryzys utraty walidacji. Kobieta, przyzwyczajona do bycia w centrum uwagi mężczyzny, traci lustro, w którym widziała swoje piękno. Zaczyna nadmiernie analizować swój wygląd, osobowość, przeszłe interakcje. Może porównywać się z innymi kobietami i odtwarzać w myślach wasze rozmowy, szukając punktu, w którym poszło nie tak. To jest proces czysto emocjonalny, niezależny od logiki. Utrata kontroli nad twoim zainteresowaniem wstrząsa jej samooceną, zmuszając ją do ponownej oceny własnej wartości. Ten wewnętrzny kryzys zmusza ją do działania. Albo podwaja wysiłki, by cię odzyskać, albo wycofuje się całkowicie z obawy przed odrzuceniem. Powrót silniejszy lub całkowite zniknięcie w ostatecznym rozrachunku. Twoje wycofanie wymusi na niej jedną z dwóch ścieżek, które ujawnią jej prawdziwe intencje i dojrzałość emocjonalną. Powrót silniejszy walczy o uwagę. Zaczyna wkładać świadomy wysiłek w relacje, staje się bardziej uważna, czuła, chętna do kompromisów. Ta reakcja jest napędzana uświadomieniem, że twoja obecność nie jest gwarantowana. Pytanie brzmi, czy to jest autentyczna zmiana, czy jedynie reakcja na zagrożenie. Kobieta, która ceni cię tylko wtedy, gdy czuje, że cię traci, nigdy nie dawała ci z siebie wszystkiego. Całkowite zniknięcie odejdzie. Zamiast gonić, akceptuje twoją utratę zainteresowania i odchodzi na dobre. To nie zawsze oznacza brak zainteresowania. Czasami jest to kwestia dumy, chęci odzyskania własnej wartości gdzie indziej lub po prostu mniejszego niż myślałeś zaangażowania. Wbrew pozorom, jeśli kobieta jest gotowa odejść tak łatwo, oznacza to, że nie była tak zaangażowana, jak mogłeś sądzić. Mężczyzna o wysokiej wartości nie obawia się żadnego z tych wyników.
Jeśli wraca, obserwuje, czy jej czyny są zgodne z jej słowami. Jeśli znika, szanuje jej decyzję i idzie dalej. Kluczem jest nigdy nie gonić, nie błagać i nie iść na kompromis ze swoją wartością. Wnioski. Twoja wartość jest niezależna to, jak kobieta reaguje, gdy się wycofujesz, nie dotyczy ciebie. Dotyczy jej. To lustro, które odzwierciedla jej kontrolę emocjonalną i prawdziwe intencje. Największym błędem jest założenie, że jej reakcja definiuje twoją wartość. Tak nie jest. Brutalna prawda. Kobieta, która ceni cię tylko wtedy, gdy grozi jej utrata, tak naprawdę nigdy nie ceniła cię w pełni. Po prostu dryfowała na twojej uwadze. Mężczyzna o wysokiej wartości nie reaguje emocjonalnie, nie goni i nie próbuje naprawić jej reakcji. Obserwuje. Widzi jej reakcję jako test jej charakteru, a nie odzwierciedlenie własnej wartości.